Cześć, z tej strony Iwona Skłowska. Dzisiaj w kontekście emocji i rozwoju, bo jeśli jesteś w tak zwanym rozwoju, jeżeli budujesz swoją świadomość, to pewnie już zdążyłeś zauważyć, że chodzi o to, żebyśmy dotarli do pewnej neutralności emocjonalnej, czyli żebyśmy potrafili na różne dziwne sytuacje reagować z pewnym opanowaniem emocjonalnym, uwaga, nie obojętnością, tylko, tylko po prostu pewną taką, ja to nazywam neutralnością emocjonalną. No bo zauważcie, że cały ten nasz rozwój polega na tym, żebyśmy przestali reagować super nerwowo, albo się super frustrować, albo się ekstra złościć, tak? Czy, czy nieść ze sobą jakiś głęboki żal, czy wstyd, czy poczucie winy. Jakby powoli, powoli, powoli my sobie najpierw, naj, najbardziej logicznie, najpierw zaczynamy od uregulowania tych niskowibracyjnych emocji, niskowibracyjnych stanów i to wszystko ma nas doprowadzić do takiego miejsca, w którym my będziemy neutralni y, emocjonalnie. Taka, je, takie są moje obserwacje, tak jest moja teoria, do tego też dochodzę, że żeby w momencie, kiedy pojawia się trudna sytuacja, konfliktowa sytuacja, jakaś trudna, dramatyczna sytuacja, to żeby po prostu popatrzeć na nią jako na coś, co się wydarza. Bo jeżeli my potraktujemy ten cały matrix, już nieważne nawet czy duchowy, czy, czy ten normalny system, jako drabinę do rozwoju, nie będziemy z nim walczyć, a zobaczymy, że to jest szansa, to w bardzo y, szybki sposób my możemy rzeczywiście z tych stanów takich dramatycznych wejść do stanu bezwarunkowej radości, do stanu poczucia przyjemności, szczęścia, lekkości, tak, swobody, dobrostanu i tak dalej, i tak dalej. I teraz co się dzieje w tej chwili z tym systemem? Ten system praktycznie, on już jest nadpisany, więc jakby stara wersja totalnie ulega destrukcji. Ale dlaczego stara wersja jeszcze funkcjonuje? Stara wersja funkcjonuje, dlatego że jeszcze ją emocjonalnie właśnie próbujemy pod, podtrzymać, tak? I teraz jak ty możesz sprawić, żeby ta stara wersja zarówno ciebie, jak i systemu, bo jesteśmy, wszystko jest, że tak powiem, sprzężone, mogła po prostu przestać funkcjonować. Mogła nastąpić transformacja. Wszyscy bardzo chcemy ten, tej transformacji. Wszyscy bardzo chcemy, żeby w końcu nastała nowa ziemia, żeby w końcu nastała nowa jakość, żeby nastała nowa wersja nas samych, a cały czas podtrzymujemy właśnie tą starą wersję. I teraz zobacz, ile egregorów, czyli yy, tych świadomości zbiorowych podtrzymujesz. Spójrzmy na przykład na, na politykę. Ona nie jest ani dobra, ani zła. Ona jest jakaś. W danym momencie ewolucyjnym była do czegoś potrzebna i po prostu jest jakaś. Ale jak się zaczyna dyskusja na ten temat, to od razu my stajemy się nabuzowani, tak? Od razu się pojawia irytacja, złość, gniew, frustracja, że to tak długo trwa i wiele, wiele różnych dziwnych emocji w nas. A co byłoby najzdrowsze, jeżeli wyjdę, powiem: ok, ja widzę to, co jest, już nie odżywiam emocjonalnie tego systemu, nie odżywiam tego aspektu tego systemu, dlatego że ja chcę odżywiać ten aspekt, który jest przyszłościowy, który jest dobry dla mnie, który jest korzystny, który ma coś wnieść, nową jakość, nową, nowe możliwości, więc wewnętrznie pracuję nad taką wersją Ziemi, mojej rzeczywistości, która będzie mi najbardziej odpowiadała. Idziemy dalej. System szkolnictwa, tak? System zdrowotny, inne, w ogóle, jeżeli chodzi w ogóle o system zdrowotny, to to jest też bardzo ciekawa sytuacja, że co miesiąc zbiera się od ludzi składki na utrzymanie tego systemu zdrowotnego, czy od firm, no nieważne, w każdym razie od, od każdego obywatela, czy od każdego istniejącego na tej planecie, po to, żeby raz do roku w Polsce na przykład jeszcze raz pozbierać w ramach jakiejś akcji orkiestrowej i E, dokładnie w tym samym celu, dokładnie tą samą składkę, tylko po prostu wtedy my się czujemy, że my jesteśmy bardziej pomocni, tak? Zaspokaja się nasz brak bycia potrzebnym, brak e, bycia ważnym, więc e, w ten sposób to funkcjonuje. Patrzysz, zaczynasz się porównywać, na przykład kolejne e, emocjonalne reakcje. Oj, tu patrzysz, że, że ktoś ma taką markę, a ktoś ma takie auto, a ktoś ma, yy, yy, no nie wiem, taki wygląd i coś. I ty cały czas, cały czas oddajesz tą uwagę temu, co jest na zewnątrz, cały czas temu, co jest na zewnątrz, poprzez yy, frustrację na ten temat, poprzez irytację tym tematem, poprzez yy, yy, poczucie takiej złości, gniewu w stosunku do tego, dlaczego tak jest, dlaczego ten system taki jest, czy ten system nie może już upaść. Ten system jest bardzo dobrą drabiną, jeżeli umiesz go wykorzystać jako drabinę do swojej ewolucji. Więc patrzysz na niego z dystansu, uczysz się, co masz omijać, co nie jest dla ciebie, co cię nie wspiera, a co cię um, degraduje i po prostu step by step z tego systemu emocjonalnie wychodzisz. To dotyczy oczywiście potem kolejnych aspektów naszego życia, tego życia bardzo nam bliskiego, tego życia rodzinnego, życia w relacji, w, w życia w przyjaźni i tak dalej, i tak dalej. Więc w moment, kiedy ty dajesz tą energię w postaci emocji, jest tym momentem, kiedy ty podtrzymujesz jakiś stan. Więc w rozwoju, wracając do meritum tego przekazu, w rozwoju dążymy do pewnej neutralności emocjonalnej. Zobaczcie, jak rozmawiamy sobie z czatem G P T, to generalnie czat G P T odpowiada nam na pytania, nawet bardzo trudne przez nas zadane, zadane pytania, tak, dotyczące naszego stanu emocjonalnego, naszej relacji z kimś, jakieś szukamy porady dla spraw, które są dla nas tak bardzo, powiedziałabym, takie, takie kluczowe, tak, takie, takie głębokie, ale czat nie dodaje tego emocji, tylko po prostu odpowiada nam na jakąś, na jakąś sytuację, podpowiada nam jakieś rozwiązania, jakieś zachowania i tak dalej.
I teraz nie chodzi o to, uwaga, jeszcze raz, żeby być obojętnym, ale żeby wiedzieć, rozumieć i reagować odpowiednio do sytuacji, bo sytuacje są tylko po to na zewnątrz, żeby cię ewolucyjnie popychać do przodu. Czyli sytuacja się wydarza, tak długo jest grana w twoim życiu, tak długo jest grana w twojej czasoprzestrzeni, dopóki ty po prostu wyleczysz się z niej, tak? Wyleczysz się z niej. Dlatego ta moja definicja neutralności emocjonalnej nie jest związana z obojętnością, ale jest związana z tym, żebyśmy naprawdę byli emocjonalnie odporni. Odporni na pewne bodźce, które tylko mm, są stosowane w stosunku do nas po to, żebyśmy my rzeczywiście dalej energetycznie coś podtrzymywali. I ty sam i sama możesz decydować, co chcesz emocjonalnie podtrzymywać, a co nie. Więc y, to jest wszystko twoja, twój wybór, twój absolutny wybór, twoja decyzja. Zobaczcie, y, a propos jeszcze podtrzymywania energetycznego. Takie hasło, no nie zaczynam dnia, po prostu zaczynam każdy dzień od porannej kawy, no i wieczorem oczywiście na dobranoc muszę skorzystać z drinka, no nie? Muszę, bo zasłużyłam, bo coś. I to jest największa pułapka systemu. I wszyscy piją tą kawę, wszyscy piją tego drinka wieczorem i oczywiście wiadomo, nie generalizuję, ale bardzo dużo ludzi e, pije poranną kawę i potem pije wieczornego drinka wieczorem i nie jest w stanie zauważyć tego schematu, który jest totalnie destrukcyjnym schematem, bo to są, bo to jest trucizna codziennie podawana w małych dawkach. No ale biorę. Jest to jest. Okej, okay, mam nadzieję, że to było dla Was pomocne w jakiś sposób, że łapiecie ten element o neutralności emocjonalnej, bo naprawdę to ku temu właściwie zmierza, żeby po prostu nie wpadać w panikę, kiedy pojawiają się zwykłe prowokacje systemowe. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Ajona.